Witam ponownie. Chciałem się dzisiaj trochę odnieść do tego wczorajszego nagrania. Wiem, że zostało ono przekazane tam na stronę pana Andrzeja Cyrikasa, pastora. No i widziałem, że trochę się towarzystwo pod tym nagraniem rozpisało. I też widziałem i czytałem pewne wpisy nie tylko sympatyków pana pastora Cyrikasa, ale też i jego samego. No i oczywiście zaczęło się wylewać trochę jadu, że my mamy portki pełne strachu, że jesteśmy pyszni, nienawistni i tak dalej. Panie pastorze Andrzeju, jeśli powiedziałem coś nie tak i się czuł pan urażony, to przepraszam. Ale pan dobrze wie, jest pan człowiekiem starszym, dojrzałym, że może nie, że to przynajmniej powinien pan wiedzieć, nie forma przekazu jest, powinna być najważniejsza, tylko treść. Nie jak coś jest powiedziane, tylko co jest powiedziane. Pan wysyła apel do katolików, żeby opuszczali Kościół. Takie jest krótkie przesłanie. Zamknąć za sobą drzwi i iść do kościołów protestanckich. Ja tą tezę podważyłem, pokazując na kilku fragmentach z Pisma Świętego, że nie ma wielu kościołów. I zadałem panu i te pytanie ponawiam. Proszę, panie pastorze, jeśli chce pan być uczciwy względem przede wszystkim e, siebie i swoich słuchaczy, wykazać na podstawie Pisma Świętego, gdzie Jezus Chrystus bądź którykolwiek z apostołów popierają e, mnogość kościołów niezależnych, które mają różne od siebie doktryny. Proszę mi to konkretnie wykazać. Ja wczoraj przytoczyłem kilka fragmentów z listu do Koryntian, z Efezjan, mówiące o tym, że Kościół jest jeden i jedno jest ciało. Zresztą sam Jezus powiedział, zbuduję mój Kościół, a nie moje kościoły. Zarówno pan, jak i pastor Chojecki i inni protestanci upierają się przy wielości kościołów. Więc ponawiam, panie pastorze, pytanie. Proszę pokazać, spokojnie wypisać wersety, które potwierdzają pańską tezę. Jeszcze raz powtórzę. Gdzie Jezus Chrystus i apostołowie popierają różnorodność kościołów, niezależność od siebie i różnorodność doktryny.
To jest moje pytanie. Proszę to uzasadnić elegancko, podeprzeć się Słowem Bożym. Wylał pan trochę niechęci do Kościoła, czytając po wpisach. Ja przez pana sympatyków zostałem nazywany tam pomiotem, czy jakimś tam menelem. O, mnie to, wie pan, jak zeszłoroczny śnieg interesuje. Tylko dlaczego nie ma merytorycznego odniesienia się? Dlaczego kryjecie się za, za słowami nienawiści, że my jesteśmy pyszni i że bierzemy Pismo Święte i nie respektujemy i tak dalej? Panie pastorze, jest pan dojrzałym człowiekiem, a zachowuje się pan jak tęczowe towarzystwo. Jak oni mówią o swoich prawach, to to jest prawda i my mamy słuchać, a jak im się coś powie, to jest zaraz język nienawiści. Bo... <coughs> Przepraszam. No wiecie pan, panie pastorze i drodzy protestanci, tacy jest, taki jest protestantyzm. Spreparowana Ewangelia, fałszywa Ewangelia, ludzka, podparta wybranymi z kontekstu wersetami biblijnymi, plus zakłamana historia i fakty. Tu odsyłam do mojego nagrania pod tytułem Fakty i mity. Tam zarzucam pastorowi Chojeckiemu serię kłamstw, nie biblijnych, ale historycznych. I te kłamstwa powtarzają się u wielu protestantów. Proszę je sobie posłuchać i skonfrontować. Zakłamana historia, wyolbrzymienie zła plus fałszywa Ewangelia powodują to, że docieracie do ludzi, żerując na ich ignorancji. Praktycznie jak świadkowie Jehowy. I dopóki wy głosicie, i dopóki wy ukazujecie i czarujecie, macie, można powiedzieć, jakieś sukcesy. Natomiast kiedy przyciśnie się was do muru, kiedy wam się wykaże błąd i konkretnie nakaże odpowiedzieć na konkretne pytania, tak jak ja teraz konkretne pytanie zadaję, proszę biblijnie pokazać, gdzie Chrystus i apostołowie popierają różnorodność kościołów, niezależność swoją i różnorodne nauki. Chowacie się za epitety typu właśnie pycha, nieznajomość i tak dalej. Bo nie umiecie się bronić.
Umiecie gadać, przedstawiać swoje tezy na waszych warunkach, ale jak się was przyciśnie, gubicie się i leci stary, dobry tekst, który wszyscy praktycznie znają, kto choćkolwiek porozmawiał ze świadkami Jehowy. Przepraszamy bardzo, ale mamy spotkanie, bądź musimy iść na autobus. To jest dokładnie ta sama reakcja. Nie macie nic na obronę, jeśli was się porządnie za, nie za, zaatakuje, to może złe słowo, ale jeśli wam się wykaże ignorancję, to lejecie wodę i proszę pana, pan nie jest pierwszy i pan nie jest ostatni. Bo na wielu, wielu, którzy pisało na moim kanale, wystarczy, że zadałem jedno, dwa pytania i część osób się już w ogóle nie odezwała. Ale zadałem pytanie biblijne. Proszę mi podać to czy tamto w, w, w zależności od kontekstu, jaki był poruszany. Gdzie ta wasza elokwencja, gdzie ta wasza mądrość, gdzie te wasze znajomości biblijne, jeżeli przed prostymi pytaniami nie potraficie yy, się obronić? Przecież protestantyzm to różnorodność kościołów, więc to powinno być jak w jednym palcu obrona tej tezy na podstawie Pisma Świętego. Jedyność Kościoła katolickiego, świętego, apostolskiego, proszę bardzo, możemy dużo więcej o tym mówić, całe Pismo Święte o tym mówi, że jest jeden. Pokażcie mi wielość. Tak samo jak wczoraj czy przedwczoraj zadałem pytanie do protestantów. Trzy cechy pozytywne Kościoła katolickiego i pięciu hierarchów. Dobrych. Cisza. Dlaczego? No ja wiem, rozumiem, że nie wszyscy, mus- którzy tego słuchali, to protestanci, albo ole, jak słuchałem, to olewają, w porządku. Ale nie znajdzie się jeden, który mi wypisze pięciu sprawiedliwych i, i <coughs> hierarchów Kościoła? I trzy pozytywne cechy Kościoła na przestrzeni dwóch tysięcy lat? Ale jeśli zapytam się, jaki papież miał żonę, z kim i dzieci żony, i imiona żon i dzieci, to ja wiem, żeby tutaj mi się kanał zapchał. A wystarczy odwrócić troszeczkę i już nie umieć. Bo bez papki nienawiści, podawanej czy w formie pastora Chojeckiego, który ewidentnie wywala kał na stół, czy tak jak chociażby w przekazie pastora Andrzeja, bezwonny gaz, który i tak czy siak zabija i jest przeciwko Kościołowi katolickiemu, gdybyście tej papki nie mieli, to byście wymarli. I zadam wam konkretną pracę domową. Weźcie sobie, zarówno wy, protestanci, jak i wszyscy inni, dziesięciu przypadkowo wybranych protestantów <coughs> z YouTube'a i dziesięciu katolickich księży z YouTube'a. Niekoniecznie muszą być Polacy, w tych językach, w których znacie. I wysłuchajcie sobie po pięć kazań z dziesięciu księży, czyli to będzie pięćdziesiąt kazań katolickich księży i pięćdziesiąt kazań protestanckich, różnych pastorów i różnych księży. I zobaczycie, w ilu z tych pięćdziesięciu kazań pastorów będzie odnośnie bądź przeciw, w kontraście do nauki katolickiej, do Kościoła katolickiego, a ilu w pięćdziesięciu naukach księży katolickich będzie e, papki nienawiści, kontry do e, protestantyzmu. No, chyba że weźmiecie sobie temat, tematycznie, wybierzecie na przykład księdza profesora Guza, który z protestantyzmu po prostu nic nie zostawia, ale to jest jego fach, on się zajmuje tym w sposób naukowy, prawda? I o tym mówię. Ja mówię o zwykłych księżach, którzy głoszą kazania, a jest ich dużo. Dziesięciu naszych, dziesięciu pastorów i po pięć z każdych nauk. Ile będzie jadu yy, antyprotestanckiego w katolickim nauczaniu, a ile będzie jadu i odnośników yy, ataków na Kościół katolicki w nauczaniu protestanckim. To zajmie trochę czasu, ale zobaczycie, jaka jest, zrozumiecie, o czym mówię. Więc reasumując, panie pastorze i drodzy protestanci, ja wiem, że będziecie pisać, opisywać papki różne i lanie wody, wyrzucanie zła kościoła i tak dalej. Merytorycznie proszę. Mówię, sprawdzam. Drodzy protestanci, panie Andrzeju, panie Pawle Chojecki, członkowie Kościoła K N P, członkowie Kościoła pastora Cyrikasa i wszyscy inni protestanci. Mówię, sprawdzam. I nie piszcie mi tutaj jak Jehowi o wszystkim innym, byleby nie o tym, o czym konkretnie zadaję pytanie. Wielość kościołów, wielość nauk popieranych przez Chrystusa i popieranych przez y, apostołów. Proszę mi o tym napisać. Przepraszam. Proszę mi o tym napisać i będziemy dyskutować dalej. Ok? Ja mówię, sprawdzam. I jeśli macie trochę powagi i oleju w głowie, to powinniście wiedzieć, co to znaczy. Sprawdzam i elegancko mi tu odpisać, a nie rzucać, że my mamy gacie pełne strachu przed wami. Panie pastorze, przed prowincjonalnym pastorem mamy Kościół dwutysięcy lat się ma bać?
Niech pan nie żartuje. To pan się może bać, bo, bo pan pewnie nie ma żadnej odpowiedzi na pytanie, które postawiłem. Ale może ja się mylę, więc czekam na odpowiedź, czy to od pana, czy od kogokolwiek innego. Jeszcze raz powtarzam, enty raz. Gdzie Chrystus bądź apostołowie potwierdzają różnorodność kościołów, niezależność kościołów, jeśli chodzi o strukturę i niezależne, różniące się od siebie nauki, często wykluczające się nauki. Gdzie taka teza jest zaakceptowana? Dziękuję. Do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich i do następnego.